Witam serdecznie na moim kanale. Skontaktował się ze mną widz, który ma jakieś rzeczy od zestawu Celmy i chętnie się ich pozbędzie. Ustaliliśmy taki mały handel wymienny. Ja dostanę rzeczy od Celmy, a Piotr z Gdańska, pozdrawiam serdecznie, dostanie korektor Radmora znaleziony przeze mnie. Jako że Radmorek mi jest w zasadzie niepotrzebny, leży, zajmuje miejsce i lepiej, żeby trafił do kogoś, komu się bardziej przyda. A z drugiej strony mi zależy bardzo na przystawkach i narzędziach Celma. Także postanowiłem dorzucić taki mały gratisik dla widza w postaci tego amplitunera. Mam nadzieję, że się przyda. To taka mała niespodzianka. Biorę się za pakowanie. Radmorki spakowane. Nawet udało mi się zmieścić w wymiarze do paczkomatu. A tymczasem przyniosłem paczuszkę od widza Piotra. Pozdrawiam Cię serdecznie jeszcze raz i biorę się za rozpakowanie. Spójrzmy, co to takiego. Wow, frezy. Rewelacja, dziękuję Ci bardzo. Na pewno się przydadzą. Na pewno będzie z nich użytek. Dzięki. Strug. Kompletny, z rączkami. Nie jest co prawda chyba od Celmy. No nie. Ale też jest fajny. Super sprzęcik. Dziękuję bardzo. I spójrzmy, co my tutaj mamy.
Nówka sztuka, stolik do Celmy. Kompletny, ze wszystkimi częściami. Czyli teraz już mam dwa. Są nawet oryginalne śrubeczki, motylki i tak dalej. Super. Kurczę. Uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiam sprzęty Celmy. Jest nawet oryginalna instrukcja obsługi. Co i jak się podpina. Jest jakaś data produkcji? Nie widzę nic. Super. Rewelacja. Dziękuję Ci, Piotrze, jeszcze raz. A Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.